Raz, dwa, trzy. Zaczynamy! Siemano tralala, z tej strony Tolciusi i gramy dzisiaj znowu zjeżdżalnie wodne, bo wiem, że film jak zjeżdżałam na zjeżdżalniach wodnych bardzo wam się spodobał, bo była bardzo duża liczba wyświetleń, więc lecimy z kolejnym filmem. Dobra, kto jest ten jakiś fast... Kto pójdzie... Kto chodzi pływać z brodą, ale okej. O, dobra, widzę już tam na start pierwszą zjeżdżalnię, na której nie zjeżdżaliśmy. Więc idziemy na nią. O, dobra. O, jak, jak wysoko. I, i... O, siadamy w różowym pontonie. Zaraz pojedziemy i... Juhu! Ale super! Jupi! Jesteśmy w basenie. O, jest moim różowym kółeczkiem. Dobrze. Gdzie mamy jeszcze jakieś bardzo ciekawe zjeżdżanie? Hmm. Tam, że teleportujemy się... Do... Tutaj ostatnio się teleportowaliśmy. Na tej zjeżdżalni zjeżdżaliśmy w poprzednim odcinku. I zrobimy skok na bungee! Uhu! Oj, i się zacięliśmy. Czy wy to widzicie? Okej, chyba trzeba zjechać niestety na tej zjeżdżalni. Dobra, siadamy. Dziewczyny jadą ze mną. No siadać. Dobra, jedziemy razem ze mną. Katizi. Katizi jedzie razem ze mną. To jest najdłuższa zjeżdżalnia. Jedziemy. Nie wiem, jak to możliwe, ale jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedź. No, to Tolciusi. Nie chcę zjechać na dół. Dobra, <laughs> chyba zjedziemy. O, o dobrze, w takim razie jesteśmy na wolności już. Dobrze, gdzie by tu teraz pójść? Wow, jaka fajna zjeżdżalnia, niebieska, ojoju. No, my na nią pójdziemy, pójdziemy na tą zjeżdżalnię, o. Cześć Vanessa. Kojarzę skąd to imię Vanessa. Jeśli wy też skąd kojarzycie imię Vanessa, to napiszcie w komentarzu, skąd to jest imię, bo ja kojarzę to imię z jakiejś bajki albo z czegoś. Vanessa. Wiem, że kojarzę skądś to imię. Jeśli wiecie, z jakiej bajki było imię Vanessa, to napiszcie w komentarzu, bo ja nie mam pomysłu. O, <laughs> ale się... <laughs> I w rzekę. I w ziemię. Nie no, wypłyń to na powierzchnię. Dobra, jesteśmy już na powierzchni. Jeszcze zjedziemy może na jednej zjeżdżalni. A co to jest za zjeżdżalnia? Zjeżdżaliśmy na niej? O, chyba nie. Oj, nie, nie, no nie, zjechaliśmy bez niczego, ojeju. Ale okej, dobra, zjechaliśmy przynajmniej. No nie, no. I hop, dobrze. Jeszcze sobie skoczy za niskie. Mm, za niskie. Za niskie. O, tu już jest teleport. Ojej, jak wysoko. Uhu! O, ale to był wysoki skok. Dobrze. Jeszcze może zjedziemy na jakiejś małej, krótkiej zjeżdżalni, bo pójdziemy na jakąś atrakcję. Wracam do was, jak znajdę jakąś epicką atrakcję. Cześć, już do was wróciłam i znalazłam takie dwie epickie zjeżdżalnie. Ale dobra, robimy spawn i idziemy do tego, bo mi się tak fajnie zacięło, a ja się lubię zacinać. Uhu! Krótka to zjeżdżalnia, ale fajna. O dobrze, w takim razie pójdziemy... Nie, weszłam na zjeżdżalnię, nie chcę na zjeżdżalnię. Uhu. Dobrze, pójdziemy wynająć pokój w hotelu. Żeby się tam szybko tepniemy. Hotel. Dobrze, jesteśmy dosłownie przy hotelu, weźmiemy sobie monetkę i jedziemy do góry. W górę, w górę, w górę. Yy, albo dobra, najpierw nie, dobra. Wiem, że na piętrze trzecim są epickie zjeżdżalnie. Dobrze, w takim razie zjedźmy sobie na... O dobra, może sobie zjedziemy na tej zielonej. Uhu, ale epicko! Jak szybko! Zaraz do was wracam. Wróciłam, miałam małą przerwę techniczną, ale już jestem z wami. Ale szybko pływam z tym speedem. I teraz szybko się podniesiemy chyba. Szybko, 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 szybko. O, psa. Ale. Ale epicki wodospad. Ale epicki. A można na niego wejść? O mój Boże, jak fajnie. To jest basen? Czy to jest epickie coś? My płyniemy na górę tego wodospadu.
Płyniemy w górę, w górę. Długo zostało. A nie, nie długo. Ale fajnie. Myślałam, że my będziemy dzisiaj tylko zjeżdżać. Jest to za mała dziurka. Wow, weszliśmy na szczyt. O mój Boże, widzimy całą mapę. Możemy stąd spaść. O mój Boże. Jedziemy, lecimy, lecimy. Um, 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 um. Dobra, jesteśmy tutaj gdzieś daleko. Ojej. Idziemy, idziemy, idziemy. O tak. Żeby znaleźć jakąś fajną zjeżdżalnię. Jeszcze zjedziemy na jednej zjeżdżalni, której szukam cały czas. O dobra, lecimy. Woohoo! Jak z górki na pazurki. Normalnie. Ale teraz już tam nie wleziemy chyba. O, to kobieta chyba też zdecydowała się. Dlaczego ja pływam? Tutaj można pływać chyba. Ja też pływałam. <laughs> Czy wy to widzieliście? Pływałam. Spoko, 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 lecimy. Gdzie ta zjeżdżalnia jest? No. W drodze, jak znajdę tę zjeżdżalnię. Zaczynamy jeszcze raz, bo już znalazłam zjeżdżalnię, na której chciałam zjechać. Więc bierzemy kółko. Oj, ósemka, ósemka, ósemka. Taka piękna. O, dobra, siadamy i jedziemy. Woohoo! Mega chciałam zjechać na tej zjeżdżalni, ale ona jest epicka. Zaraz przylecimy za światy. Woohoo! Ale dużo monetek zebrałam na tym filmie. Na tych zjeżdżalniach. I weźmiemy, wejdziemy sobie teraz na to krzesło, będziemy ratownikami <laughs> na chwilkę. Bierzemy, wchodzimy. No wejdź, Tola. Tolciusi, no! O dobra, <laughs> jesteśmy w hotelu ratownika. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i bye bye! Ale jeszcze chwila.